Ty, słyszałeś, że będzie nowa facetka?
Ta, pewnie znowu jakaś stara raspla.
Ale cyc.
Моя волшебная палочка в твоих руках. Ты так красивая, я перестаю дышать. Звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака фиолетово, а вата фиолетово, а вата вокруг так пиздата. Твои кенты ложки, а я без башки.
Ot suko. Witajcie, kochani. Jestem tutaj nowa. Rozpakować się!
O tak, dwie minuty do dzwonka.
A ty, Mariuszku, co robisz? Lekcja się jeszcze nie skończyła. Rozpakuj się. A gdzie masz podręcznik?
W dupie.
Tak? To może tą pałkę, którą ci teraz wstawię, też sobie wsadzisz w dupę. Nie, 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 nie!
Kurde, stary, ta Zosia z trzydziestce tak mi się podoba.
To zagadaj do niej.
Nie no, wstydzę się.
Ej, Zośka, Bartek mówi, że masz fajne cycki. <laughs> O, widzisz? Zwróciłem jej uwagę. Wow!
Albert, a ty znowu ściągasz, to już jest bezczelne. Wyjdź z klasy.
Przecież nic nie zrobiłem. No Jezu.
Co, znowu cię przyłapała?
No.
Mam na to sposób, ale najpierw wybierz kolor.
Niebieski.
Dobra, a teraz pokażę ci, jak to działa. Długopis składa się z trzech części. Tym, czym będziesz pisał, ściągą, którą wydrukujesz sobie na komputerze i niewidzialną nakładką. Nie ma szans, żeby nauczycielka to zauważyła. Czy z daleka, czy z bliska.
Jest, jest, dostałem piątkę!
To jest jakiś ochotnik? O, Kuba, świetnie, że umiesz.
Mogę do toalety? Mogę?
Nie, przed chwilą była przerwa.
Co za cipa.
Proszę pana, a mogę iść do toalety?
Nie! Przerwa, bo od tego!
Ale ja mam okres.
Ty co miesiąc masz okres, dziewczyno, zdecyduj się w końcu. Wypier... Znaczy, idź do tej łazienki.
trzy plus trzy to sześć. C. A, a, ale zaraz, zaraz. C miałem w poprzednich, więc teraz nie może być już C chyba. Nie, na pewno nie może być C. Dobra, D.
Boże, ale ten Marek mi się podoba.
O, ale stop, chwila, jaki Marek?
No Marek, Mareczek z trzeciej C.
Mareczek z trzeciej C? Przecież mówiłam ci, że Mareczek jest mój.
No, chyba jednak mój.
O nie, tak nie będziesz, szmato.
Chyba twoja stara.
Ty, Mareczek, biją się u ciebie.
Uuu, Kuba, to chyba lipa.
No, ty to masz fajnie.
Fu, dziewczyny.
No to dzisiaj kartkóweczka.
Ej, ej, masz pożyczyć długopis? Nie mam.
A ty przystojna koleżanko masz długopis?
Nie, nie przystojny kolego.
No to mam przejebane. A ty masz, koleżanko, długopis?
Nie.
No to teraz mam podwójnie przejebane.
A pokaż plecak, frajerze.
Nie.
Siema, jeżeli odcinek o szkole wam się spodobał, to zostawiamy łapeczkę w górę, subskrybujemy kanał i mamy wyzwanie dla was. Musicie napisać w komentarzu szkoła, tak żeby nikt wam nie przerwał. Jeden komentarz to jedna litera.
Dodatkowo w opisie macie link do zakazany długopis, więc sprawdzajcie, ściągajcie i niech będzie wam dane.
sprawdzajcie,
Elo.
Siema.